Muszę się stąd wydostać. Muszę jakoś ratować Robina. Lecz jak? O, to się przyda. Pośród czterech ścian wciąż wraca myśl. Z tobą sam na sam chcę zostać dziś. Śmiać się, tulić, cieszyć. Tłumu wilków dosyć mam, bo pragnę tak być z tobą sam na sam. Zbyt wielu was to fakt, odetchnąć nie ma jak. Choć wszyscy dają znak, to ciebie tutaj brak. Zbyt wielu was to tkwi i nie pasuje mi ten stan. Chcę się spotkać z tobą sam na sam. Zbyt wielu was mnie chce, to wróży raczej źle. Za duży tłok na serca wzlot, więc mówię nie. Nie cieszy mnie ten tłum. Jedno pragnienie tylko mam, że chcę się spotkać z tobą sam na sam.
Przepraszam, przyszedłem ci na ratunek.
O, dziękuję, ale chyba sama się uratowałam.